Dzień dobry, jesteśmy bezpośrednim importerem firmy Ye!!, produkującej i oferującej bezprzewodowe i przewodowe ładowarki, tak zwane powerbanki, czyli urządzenia, które dzięki swojej mobilności pozwalają nam naładować nasz telefon, tablet, iPada w chwili, kiedy nie mamy dostępu do gniazdka elektrycznego. Dzięki czemu w miejscach, w których nie możemy naładować telefonu, czyli na przykład w pociągu, w samolocie, możemy podładować swój telefon do urządzenia, dzięki czemu będziemy mieli cały czas dostęp do energii.
Coś o rozmiarach i pojemnościach takich ładowarek może pan powiedzieć?
Najprostsze modele w tej chwili oferowane to są modele, które mają rozmiary około 40 mm na 40 mm, czyli takie małe kosteczki. I one mają 2000 mAh, czyli pozwalają naładować nasze urządzenie jednokrotnie od 0 do 100%. Czyli jeżeli mamy rozładowany smartfon, możemy w pełni go naładować. Największe urządzenia to są urządzenia tej wielkości, czyli nie dużo większe, posiadają około 8800 mAh, czyli potrafią 6 do 8-krotnie naładować nasze urządzenie w zależności od pojemności baterii w urządzeniu.
Takie soczyste barwy i bardzo przyjemne w dotyku silikon medyczny. Dlaczego akurat zdecydowaliście się na robienie obudów z silikonu medycznego?
Jest to, tak jak pan powiedział, bardzo przyjemne w dotyku, czyli możemy to, czujemy się komfortowo trzymając to w ręku. Niestety ten produkt jest dosyć ciężki, ale są urządzenia, które równocześnie trzymamy telefon i to, dlatego odczucia, jakie ma klient, są dla nas bardzo istotne. Materiał ten też jest silikonem, dlatego że nie przywierają do niego żadne bakterie. Silikon medyczny jest stworzony po to, żeby nic do niego nie przywierało, żeby się nie brudził, dlatego też trwałość i funkcjonalność tych urządzeń jest dla nas bardzo istotna.
Widzę, że tam jakieś mamy też urządzenia, które oferują dosyć ciekawe formy przez robienie reliefów, płaskorzeźb na powierzchni. To też, jak rozumiem, forma jakiegoś marketingowego zwrócenia uwagi.
Tak, generalnie w tej chwili na świecie powerbanki bardzo się rozpowszechniły. Są różne modele. Te urządzenie posiada nawet w sobie wbudowaną latarkę, czyli taki gadżet całkowity, ale jest to urządzenie, które jest wodoodporne i pyłoodporne, czyli dla turystów, dla ludzi, którzy chodzą po górach, mogą to spokojnie przyczepić sobie do plecaka. W chwili, kiedy potrzebują, podłączają urządzenie, doładowują się, kiedy nie potrzebują, jest to, tak jak wspomnieliśmy, i odporne na zabrudzenie, na uszkodzenie, więc myślę, że jest to funkcjonalne.